Yo, cześć, siemano, ja jestem Ghost, a to jest 25. odcinek kariery Lechem Poznań. Widzimy tutaj na początku mój właśnie budżet transferowy. Jak już możecie zauważyć, nie kupiłem bogatego inwestora. Zdania pod komentarzami pod ostatnim filmem były podzielone, ale właśnie tutaj większość z tych osób, które pisały przeciwko bogatemu inwestorowi, przytoczyły bardzo konkretne argumenty i doszedłem do wniosku, że na razie nie kupię tego bogatego inwestora, ale też nie będę ograniczał się tylko do Polaków. Postaram się wypożyczyć co najmniej jednego zagranicznego albo dwóch zagranicznych piłkarzy. Oczywiście z zagranicznych mam na myśli nie Polaków, a jeśli chodzi o Polaków, to paru postaram się po prostu sprowadzić do naszego zespołu. Oczywiście Polacy też są w naszym zespole, to nie jest tak, że nie gramy samymi obcokrajowcami. Jak widzimy, trzon Lecha Poznań, Pawłowski, Gajos, Jevtić, Kędziora, Burić, Bednarek, Kadar jest tutaj zachowany pierwszy w zespole. Kownacki cały czas się rozwija, on tu będzie naprawdę wchodził, ale jak mamy Larina, to nie zamierzam go sprzedawać. Kto tam śledził w przeszłości informacje sportowe, wie, że Larin był właśnie na oku Lecha Poznań i ten transfer nie doszedł, jak wiemy, do skutku, ale był w kręgu zainteresowań. Mamy tutaj sporo Polaków, obcokrajowców też mamy sporo, ale głównie to też są Lechici, którzy tutaj już byli, jak Tetek na przykład, i inni zawodnicy tego poznańskiego zespołu też tutaj się znajdują nadal w naszej kadrze. Oczywiście jak zaczynałem tą serię, pierwszy odcinek nosił nazwę Zbudujmy Potęgę i tą potęgę chcę zbudować i jak wiemy, będziemy tutaj walczyć o Ligę Mistrzów, dlatego potrzebujemy silny zespół i po prostu bramkarza to zastanawiam się Skorupski, a Dąbrowski, bardziej Skorupski. Jeśli chodzi o obrońcę, to już za chwilę do niego przejdziemy, bo tutaj Polaka mam wybranego. Ośrodkowego pomocnika też mam już dodanego do obserwowanych i jeszcze kogo tutaj lewego pomocnika to mam z ligi niemieckiej, za chwilę Wam go pokażę i na razie i innych takich typów nie mam dokładnych, bo są dopiero obserwowani, ale odnośnie właśnie tych zawodników, których już tutaj dodałem.
I tak właśnie tutaj są obserwowani ci zawodnicy. To jest właśnie ten środkowy pomocnik, 8 dni jeszcze zostało. Rafał Wolski z Lechii Gdańsk. Myślę, że jego warto kupić. On oczywiście pół budżetu nam weźmie, ale myślę, że to będzie bardzo dobra inwestycja. Z kolei innych zawodników możemy jeszcze powypożyczać, a tutaj zastanawiam się właśnie nad Skorupskim albo nad Drągowskim. Tu po 20 dniach jeszcze zobaczymy, kto będzie właśnie tutaj lepszym wyborem. Dobra, to jeśli chodzi o to, tutaj Kapustka, chciałbym go wypożyczyć, ale on ma za dużą pensję i naprawdę musiałbym trochę zejść z tych swojego budżetu. Tutaj Wszołek raczej nie i Dąbrowski też nie potrzebujemy kolejnego defensywnego pomocnika. Bardziej tutaj na ofensywę się będziemy nastawiać. Stępiński, 24 dni do obserwowane będzie. Jego planuję sprowadzić jeszcze na napad, bo Robaka wystawiłem na listę transferową. Tu mam jeszcze francuskiego bramkarza z Toulouse. On 5 dni jeszcze obserwowany będzie. To jeszcze zobaczymy, czy jego, ale raczej Skorupski, myślę, tutaj do naszego zespołu wskoczy. Tu mam jeszcze Sobiecha i Przybyłko i tam innych, których tutaj mi wyszukał. Oczywiście tak za bardzo ich nie biorę pod uwagę, ale właśnie tutaj Christian Pulisic z Borussii Dortmund i jego właśnie ofertę on już ma. Postanowiłem, że jego sprowadzę bądź co bądź, ale to za chwilę zobaczymy, bo już zapomniałem, jak tam ta oferta się miała. Ale przejdźmy jeszcze do obrońcy. To jest Wojciech Gola z zagranicznego klubu, ale Polak, 25 lat, 71 umiejętności. Jak na Polaka tutaj wiemy dobrze, bo żeby kupić już porządnego zawodnika, takiego porządnego, no to oczywiście większe nakłady finansowe muszą być, a tak spróbujemy kupić oto tego obrońcę. Damy za niego, jak oni chcą, około 2 milionów, spróbujemy. Może to ich przekona. A jak nie, to po prostu będziemy się starali też wypożyczać. I Christiana zobaczymy właśnie, jaką on ma tutaj ofertę, czy już mi na nią odpowiedzieli. Za Majewskiego otrzymałem też ofertę, ale na razie nie planuję go sprzedać, bo nie mogę po prostu tak sobie sprzedawać teraz tych zawodników wszystkich. Majewski jak dla mnie powinien zostać w Lechu. Trwające negocjacje, Pulisic w toku do oferty transferowej.
I ja właśnie tu złożyłem za niego transfer definitywny, więc zróbmy na wypożyczenie. On ma 18 lat, więc spokojnie powinniśmy 2 lata dać. Premię tam sobie rzucimy, może niech ma, bo to może go bardziej przekona, po prostu zmienimy z opcji wykupu na opcję wypożyczenia. I dobra, przejdziemy dalej, co nam tutaj pokaże czas. Oferta transferowa za Majewskiego. Augsburg otrzymał w wysokości, no ja dałem 2 miliony. No to się moglibyście tutaj właśnie dać te 2 miliony. Tu mamy jeszcze juniorów. Czy jest jakiś ciekawy junior? 74,90 Mazur. Możemy z nim podpisać może kontrakt. Czy kogoś jeszcze 73,93? 15 lat, ale on zanim się rozwinie, no to już dawno kolejna FIFA wyjdzie. Tutaj Anatol Kowalski. Dobra. I jeszcze kogoś? Nie, na razie to by było tyle. Majewskiego, jak mówiłem, nie sprzedajemy. Odpowiedź. Aha, za Buricia. Buricia nie sprzedamy, bo on będzie, jak się kupimy bramkarza, to będzie rezerwowym bramkarzem. Larina również sprzedamy, tym bardziej za 6 milionów euro. Naprawdę Werder tutaj poskąpił. Majewski odrzucamy. Do Jagiellonii. Myślę, że dają więcej i do Rapidu Wiedeń. Naprawdę Majewski rozchwytywany. Okej, więc tak. Mamy tutaj wypożyczenie na 2 lata Pulisicza, więc jednego zawodnika już tutaj mamy. Jest to lewy pomocnik z Borussii Dortmund. Kapustka też go chciałem tutaj wypożyczyć, ale to już odrzucamy. Więc szkoda. Oferta nie do przyjęcia, 2,5. A nie mogę zmienić oferty. To za chwilę zobaczymy. Dobra, otrzymaliśmy ofertę za Nielsena i myślę, że puścimy go za tą kwotę. I tak nie będzie u nas grał. Co do goli, to <laughs> on już przyjął ofertę innego klubu i nie możemy dalej oferty składać. Dobra, zawodnik sprzedany, Nielsen opuścił nasz klub. Znów za Majewskiego, nie chcemy. O, Wolskiego mamy raport. I myślę, że jego sprowadzimy. Ile mamy? Mamy 12 milionów, to jest ok. Więc spokojnie damy za niego tą piątkę. On jest, myślę, tyle warty.
Jak tu Salamon 8 dni, Skorupski 8 dni, Drągowski 8 dni. Okej, czeka nas pierwszy mecz tego sezonu z Ruchem Chorzów zagramy. Zawodnicy są nadal obserwowani, więc na razie dalej tutaj transfery stoją i zobaczymy, jak ten pierwszy mecz sezonu się potoczy. Góralski. Dobra piłka do Pawłowskiego. Pawłowski strzela obok bramki. Ładnie tu chciał zakręcić, ale nieudana próba naszego kapitana. Piękne podanie od Góralskiego, ale ponad bramką. Jeftić. Grosicki. Grosicki biega w pole karne, broni bramkarz. Pawłowski. Larin. Grosicki. Grosicki z daleka broni bramkarz Ruchu. I teraz jesteśmy w polu karnym i kolejny raz Lech broni. Larin. Dobra piłka i broni bramkarz. Dobitka nie. Stuprocentowa sytuacja niewykorzystana. Grosicki. Larin i 1-0. Pierwszy gol naszego napastnika w nowym sezonie. Zdobyty w 55 minucie. Asysta Grosika. Główka Larina. I wychodzimy na prowadzenie. Grosicki z łatwością objechał rywala. Dośrodkowanie Larin 3-2. Nie. Ma ciąg na bramkę Larin. Kadar. Mocna piłka. I teraz Larin 2-0. Tutaj przycisnęliśmy jeszcze mocniej po tym golu pierwszym i Larin teraz drugi gol w tym spotkaniu. Dośrodkowanie Kadara jest 2-0. Kownacki na wolne pole dostał piłkę. Kownacki broni. Bramkarz nawet nie, bo boczna siatka tylko. Ale bramkarz tutaj przyszedł w pole karne. I bramka kontaktowa w 88 minucie. Fazio zdobywcą tego gola. Zobaczmy. Rzut rożny, zgranie. No i tutaj obrona nie upilnowała tego zawodnika w polu karnym, czego konsekwencją jest utrata gola. Dobrze, koniec tego spotkania. Zrobiło się gorąco pod koniec, ale dowieźliśmy te zwycięstwo i właśnie się liczy, że zdobyliśmy 3 punkty. Dobra, za Wolskiego chcą więcej, 6,5 miliona, ale my damy 5,5 miliona. Więcej nie damy. Mam nadzieję, że to wystarczy. Zobaczymy zaraz. Dobra, otrzymaliśmy kolejną ofertę kupna za Majewskiego i odrzucimy ofertę tym razem do Legii nawet. Nie ma, Majewski zostaje u nas. I to by było tyle. I Kownacki do Marsylii. Do Marsylii Tak, w realnym życiu bym powiedział, że to fajny transfer by był dla niego. Liga francuska, ale oczywiście on musi u nas zostać, bo on będzie grał coraz częściej. I co tu dalej? Mamy teraz mecz z Cracovią. Jest przyjęty. Aha. Czyli może jeszcze klepniemy teraz Rafała Wolskiego. On chce dychę dostawać. Stać nas na tą dychę? Oczywiście, że nas stać. I dostanie dychę. I damy mu też tego kluczowego zawodnika, może 4 lata i kluczowy zawodnik. Myślę, że to będzie już wystarczająco, żeby tutaj to pykło. Kolejny mecz mamy z Cracovią, ale to już będzie w kolejnym odcinku. Oceniajcie te poczynania transferowe, napiszcie, czy coś jeszcze by można innego zrobić, bo jak już powiedziałem na początku, wybraliśmy jednak bez bogatego inwestora, więc musimy tutaj się ograniczać do niektórych zakupów, bo nie mamy po prostu za co. Jeśli Wam się ten odcinek spodobał, ocencie, skomentujcie, zostawcie subskrypcję i czekajcie na kolejne filmy. W sobotę będzie kariera Tottenhamem, na którą Was zapraszam. Tu mówił Ghost. Na razie, cześć!